Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym treningu. Generalnie cały cykl treningów jest przeznaczony właśnie dla seniorów, więc myślę, że wszystkie ćwiczenia będą dopasowane do możliwości i sprawności właśnie waszego ciała. Jeśli chodzi o przygotowanie, no to warto mieć ze sobą coś do picia, warto również mieć skarpetki antypoślizgowe. Jeżeli masz w domu matę, to jak najbardziej rozłóż ją również na podłodze. Możesz mieć przy sobie mały ręczniczek. Jeżeli którekolwiek z ćwiczeń będziesz czuć, że jest poza zasięgiem Twoich możliwości, że dochodzisz do granicy swojego zakresu ruchu, to pozostań w tym tyle, ile dasz radę. Nie rób nic na siłę, nie doprowadzaj swojego ciała do bólu. Szczególnie mówimy tutaj o bólu stawów i kręgosłupa. Jeżeli Twoje plecy bolą Cię dokładnie na środku, to musisz w danym momencie zaprzestać wykonywania tego ćwiczenia. Być może jeszcze to nie jest dobry moment, żeby to ćwiczenie wykonywać. Potrzebujesz więcej czasu, żeby móc to wykonać. I tak jak wspomniałam, zrób tylko tyle, ile jesteś w stanie, nic na siłę. Do zobaczenia już za chwilę. Życzę wspaniałego treningu.
Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na naszym ostatnim treningu wspólnym, który dotyczy ćwiczenia równowagi. Równowaga jest szalenie istotna, szczególnie w pewnym momencie, kiedy nasze zaburzenia naszej postawy ciała dają nam już o sobie znać. Więc w tym momencie zaczynamy. Złącz stopy. Pamiętaj, żeby mocno spiąć pośladki, wysunąć spojenie łonowe do przodu. Zamknij żebra i teraz stopy. Delikatnie otwórz palce stóp na zewnątrz, pięty trzymaj razem i wyjdź na palce, ale łącz pięty i góra. Wydech i dół, wdech. Pilnuj brzucha, wydech i góra, wydech i wdech. Jeszcze 4 i 3. Ręce możesz mieć wzdłuż ciała, 2 możesz mieć przed sobą. A teraz podnieś je do góry. Pilnuj, żeby nie unosić ramion. Wyprostuj sobie ręce, trzymaj. Złącz teraz dłonie w pięści i rysuj kółeczka po suficie. Tak jakbyśmy malowali koła pędzlami. Jeszcze trzymaj się na palcach. 4, 3, 2 i zmień kierunek. I w drugą. Hop, hop. Jeszcze 4, 3, 2. Opuść. Głęboki wdech. Mam nadzieję, że wydech, że ten początek już Cię troszeczkę rozgrzał. Podnieś jedną nogę w górę. Stań stabilnie na drugiej. Wyciągnij swoje ciało wysoko ku niebu. Ręce możesz mieć na bioderkach i zacznij krążyć stopą.
4, 5, 6, 7. I w drugą. Raz, 2, 3, 4. Pilnuj brzucha, 7, stop. Będziemy teraz tą nogą pracować. Przypilnuj bioder, żeby się nie ruszały. Te dwie kostki nie ruszają się. Twoje proste kolano, cała noga idzie w tył. Wyprostuj się mocniej, wyciągnij w górę, wyprostuj kolano i przód jeszcze 9 razy. 9. Pilnuj równowagi. Jeżeli czujesz, że się bardzo chwiejesz, przytrzymaj się ręką ściany, ale staraj się ją co jakiś czas puszczać. 8 i 7, 6, 5, 4, 3. Pilnuj kolców biodrowych, nie ruszaj ciałem, tylko noga pracuje. 2. Ostatni raz, dasz radę. Hop i odpuść. Druga noga. Podnieś do góry, krążymy stopą. Już się wyciągaj bardzo mocno w kierunku sufitu. 5, 6, 7. I w drugą. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I uwaga, nie ruszaj kolcami biodrowymi. Wyprostuj nogę i powoli przechylaj ją w bok i do tyłu wyprostuj mocniej kolano, trzymaj brzuch wciągnięty, noga przód jeszcze 9 razy. Wdech. 8 i 7. Mocny brzuch. I 6. Nie przyciągaj ramion do uszu. 5. Kolano, kolano. Prostuj nogę, którą pracujesz. 3, a ta druga jest lekko zgięta. 2. Ostatni raz. I hop. I noga wraca. Delikatnie rozluźnij bioderka na boki. Prawo, lewo, prawo, lewo. I uwaga, pokażę to ćwiczenie bokiem, żeby było lepiej widać. Podnieś jedną nogę w górę. Jeżeli jest to prawa noga, wyciągnij lewą rękę. I teraz ta noga prawa idzie w tył, zamień ręce. I wróć z powrotem. Taki biegacz na sucho. Dobrze. I 3. I 4.
5. Staraj się wyciągać całe ciało w górę. 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Trzymaj. I tylko puls. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Okej. Wróć. Podpowiem, że jeżeli chcesz utrzymać równowagę, to polecam Ci patrzeć tylko w jeden punkt. <laughs> Nie rozglądaj się po całej sali, po całym pokoju. Patrz zawsze w jeden punkt. Uwaga, druga noga. Lewa noga, prawa ręka. I zamień. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ostatni, stop. I ta noga z tyłu. Do góry puls. 10, 9, mocno brzuch, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Koniec. Ok. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz wydech i wydech. I uwaga, zrobimy sobie jedno trudniejsze ćwiczenie. Nogi szeroko. Otwórz stopy. Ugnij, plie. To już znasz. Znasz też to, co będziemy robić teraz, czyli podnoszenie na zmianę pięt do góry. Skup się na tym, żeby nie ruszały się Twoje kolce biodrowe. Aha, a teraz uwaga. Zatrzymaj pięty na ziemi i podnieś dwie równocześnie. Hop i odłóż. Jeszcze 9. Hop, odłóż. 8, 7, 6, 5, 4. Dajesz radę? Jak nie, to rób na zmianę. 3, 2 i ostatni raz. Wyjdź w górę, rozluźnij ciało. Strzepnij ręce, strzepnij nogi. To było naprawdę coś. To było naprawdę dość trudne ćwiczenie. Dobra, stań na jednej nodze. Drugą podnieś i pulsuj w górę. 2, 3, nie dotykaj do ziemi. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stop. Spróbuj rysować kółka do przodu, nie ruszaj biodrami. 5 kółeczek w jedno, 4, 5 i 5 kółeczek w drugą. Hop. 4, 3, 2, 1. I druga noga. Najpierw 10 razy lift, czyli unoszę do boku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i do przodu. Kółeczka. Nie ruszaj bioderkami, one są stabilne. 3, 4, 5, 6. Trzymaj brzuch. 7, 8, 9 i do tyłu. Hop. 2, 3, 4, 5. Ok, miało być po 5. Zrobiliśmy dychę więcej, więc moi drodzy, wracamy z powrotem. Jeszcze 5 do przodu. 4, taka niespodzianka. 3, 2 i ok. Rozluźniamy. Przedrepcz sobie z nogi na nogę, bioderkami poruszaj na boki. I co? Znowu na jedną nogę, moi kochani. Podnosimy nogę do góry, przypilnuj równych bioder, oprzyj rękę na kolanie, odciągaj nogę w bok i wróć. Pamiętaj o tym, żeby nie przekręcać całym ciałem. Tylko wychodzi noga. Ta część twojego brzucha i biodra są w jednym miejscu. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni. Hop i zmiana nogi. Druga. Do góry, ręka na kolano i 10. Pilnuj równo bioder. 8 i 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. I rozluźniamy. Głęboki wdech Wydech i jeszcze raz. Wydech i wydech. Super. Moi kochani, schodzimy już do klęku podpartego. Ładne zejście się uczyliśmy. W dół. Uwaga, klęk podparty. Możecie sobie coś podłożyć pod kolana. Możecie sobie podłożyć koc, ręcznik, cokolwiek macie ochotę, byle wasze kolana były bezpieczne i was nie bolały. Przechodzimy do klęku. I teraz to ćwiczenie już poniekąd znacie, bo już je wykonywaliśmy, tylko teraz będzie w wersji zaawansowanej. Pamiętamy o naszym brzuchu, który się podnosi w górę, ramionach, które się odsuwają od uszu. Wyciągnij prawą nogę w tył, podnieś ją do góry, ale w taki sposób, żeby nie zapadał się kręgosłup, ok? Czyli brzuszkiem mocno do góry, podnieś nogę, jeżeli to jest prawa noga z tyłu, wyciągnij lewą rękę. I teraz uwaga, tak jakbyś tutaj na plecach chciała postawić sobie szklankę z wodą, ten kręgosłup się nie rusza, ale ja łączę dłoń z kolanem i kręgosłup ani drgnie. Przytrzymaj mocniej brzuchem. Jeszcze 9 razy. Pamiętasz o dżinsach? Zakładaj te za ciasne spodnie. Wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatnie. I zmiana strony. Mam nadzieję, że przy tym ćwiczeniu również poczuliście mięśnie brzucha. Uwaga, teraz to samo robimy na drugą stronę. Wyciągnij nogę, odepchnij się od ziemi. Podnieś ją do góry, popchnij pępek do góry. Wyciągnij przeciwną rękę do nogi i nie ruszaj kręgosłupem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. Hop. Ciągnij, wróć. Chwilę odpocznij, usiądź na stopach. Wyciągnij ręce w przód. Schowaj swoją głowę. Oddychaj głęboko. Ok, czy już odpoczęliście? Wracamy do klęków. Już zostało naprawdę niedużo. Uwaga, wysuwamy w tył prawą nogę, lewą rękę, podnosimy i teraz prawa noga idzie w bok, lewa ręka w drugą. Hop. Pokażę Wam to bokiem.
Przodem do Was dokładnie, czyli jak mam nogę w górze, ręka w jednej linii, wysuwam, wracam, wysuwam i do 10. Jeszcze 7, 6, nie przewracamy się, 5, trzymaj brzuch, 4, 3, 2, ostatni hop i powróć. Zamieniamy rękę i nogę, przeciwna. Odepchnij się od ziemi, przypilnuj, żeby ramię było daleko, daleko od ucha. I na zewnątrz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ostatni raz. Ok, w dół, siadamy na stopach, ręce mocno do przodu, odpocznij. Weź sobie dwa głębokie wdechy i wydechy. Powoli do klęku, zroluj kręgosłup. Uwaga, wysuń jedną nogę w przód, bardziej i hop, wstań do góry. Jeżeli już Ci się udało wstać, zrób głęboki wdech i wydech. Ok, rozluźnij obręcz barkową, pokołysz troszkę głową z przodu, od ucha do ucha i dziękuję Ci serdecznie. Bardzo się cieszę, że tyle czasu mogliśmy tutaj razem spędzić w czasie tych treningów. Rekomenduję Ci bardzo, żeby robić sobie te treningi regularnie, żeby je mieszać ze sobą. Nie robić tylko jednego w ciągu dnia, ale nawet dwa. I pamiętajcie, że w każdym wzmacnianiu rozciąganie jest bardzo istotne, bardzo kluczowe. Życzę Wam wszystkiego dobrego, bardzo dużo zdrowia i do zobaczenia na sali. Cześć!